W Muzeum Mazurskim w Szczytnie oglądać można kolejną wystawę kolejnego zbioru znanego szczycieńskiego kolekcjonera zatytułowaną Dziecko na widokówce – oryginalne stare karty pocztowe z kolekcji Ryszarda Łopatki.
Bardzo wdzięczny temat, ponieważ pokazuje jeden z chyba z najfajniejszych okresów w życiu każdego z nas, a więc dzieciństwo, moment pojawienia się na świecie i ten moment do dorastania, do dochodzenia do czasu, takich, czasu młodzieńczego. Jest to jeden z wielu tematów, który, który zbieram, na przykład Święta Bożego Narodzenia, Wielkiej Nocy, kobieta, dziecko, wojna, pierwsza wojna, druga wojna światowa, a także a trochę architektury i ruch, ruch zatrzymany w kadrze, który pokazuje epokę. Zresztą te widokówki tak samo są świetnym odzwierciedleniem epoki, a więc schyłku dziewiętnastego, początku dwudziestego wieku, ponieważ tutaj najmłodsza widokówka liczy sobie ponad pięćdziesiąt lat, a najstarsza gdzieś około stu dwudziestu. I chcę powiedzieć, że to tutaj wszystkie prądy mody, tutaj historia zatrzymała swój czas, tutaj widzimy widokówki, które są typowo takie dziecięce, a więc pokazują tą piękną sferę dzieciństwa, ale są też takie kartki, które pokazują wykorzystanie dziecka w celu reklamowym, w tym przypadku jeśli chodzi o wojnę. Z pierwszej wojny światowej jest część pocztówek, które pokazują właśnie tych młodych chłopców ubranych w mundury obcych armii. No i to chyba nie, nie jest budujące, ale większość kartek jest poświęcona właśnie dzieciństwu, dlatego dedykuję tę wystawę i polecam moim rówieśnikom, żebyśmy sobie powspominali, jak to było kiedyś, a także wszystkim dzieciom, dzieciom z przedszkoli, ze szkół, żeby mogli obejrzeć swoich, no powiedzmy, no, prapradziadków, babci, a więc epokę, z której, której przyszli na świat ich dziadkowie, rodzice.
Prawdziwy kolekcjoner nigdy nie mówi dość. Cały czas zbiera, dokupuje, wymienia, cały czas uzupełnia swoją kolekcję.
Uzupełniana jest i ja jeszcze w dalszym idę takim kierunku, ponieważ ta widokówka, kartka pocztowa, ona w zasadzie swój pierwowzór ma z kartki pocztowej, która nie miała żadnego obrazka, zdjęcia czy rysunku. Była po prostu, jak to użyć brzydkiego określenia, goła. Było to tylko miejsce na adres i na korespondencję. I dlatego też wszedłem w tamtym kierunku, zbieram klasyczne kartki, a więc pierwsze karty pocztowe wypuszczone przez zarządy poczt krajów europejskich, świata, państw, które już nie istnieją, a więc kolonialne. No i ta kolekcja rozwija się, a przy okazji uzupełniam zbiory.